Ojej, Neresia ten, biedna. Ojej. Ej, chyba, że... Kurde, bo teraz to ten prank nie miałby sensu, jak on widzi. Ale...
No w sumie, no bo już prank nie ma sensu, bo jak już wie, że mu...
O, czekaj, wiesz co? Ja mam propozycję. Ja mam propozycję, ale Neresia, Neresia musi do nas wbić. A, nie ma zbytnio czasu. O. No to Lip, Lipton. Dobra, ale kto jeszcze jest ciekawy? Nie, mi brakuje nowych osób na juniorce.
Trzeba... Wiesz co, wiesz co, wiesz co, chodź, chodź, powiem coś na ucho.
Ale to tak, czekaj, to czekaj, hełmik.
Chodź. Zdejmę maskę może.
A ja hełmik, dobra, no mów, mów.
Chodź, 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 chodź. Chodź tutaj, żeby nas nie widzieli.
A dobra, dobra.
Słuchaj. Musimy zrobić jakieś fajne R P tutaj.
Ale tutaj.
Jakąś akcję, zadymkę, wiesz co chodzi.
Możemy zabić tego Kenziaczek.
A dlaczego go?
A nie, sorry, to ty. O nie, kurde, miałem taki pomysł dla ciebie.
O, o, stary wbił.
Miałem iść tutaj coś potworkowi, ale nie.
Nie, do starego już prankowałem.
Kurde, no a, a no faktycznie coś było.
Stary już był prankowany. No, stary już miał dom z akwarium.
Hmm. Kurde. Ale uwaga, bo ja wiem, że również Mackenzie streama. Jeśli chcecie więcej takich zadymek wraz z Tobiasz Gaming, to zapraszam do następnego głosowania, które jeszcze nie jest dostępne, no niestety. Zapraszam do głosowania na użytkownika Wafel, ponieważ on jest jednym z najlepszych...
I Kenziaczek.
Czekaj, muszę się wyciszyć. C potworek wbił, więc co, C potworka bie- bierzemy na pogaduchy, czy on taki jest?
Co za
Ej, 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 co tu się zmieniło? Nie było mnie dwa dni.
mój, to jest mój zwariowany sklep.
Teren sklepu pod parasolem. Jake.
Berek.
Berek.
O kurde.
A mogę ci Berka mieczem zrobić?
Berek. Dawaj, no.
Ojejku, tu jaka ulica.
Tysiaczka będziesz bulił.
Zlot food trucków, mamusi.
Chodź, pieprzymy sobie tego schaba.
Ojej! Free content! Free content, pani Neresia.
Schaba.
Schabik... Co jest? <gasps> Nie kupiłem przypadkiem, ale dobra, przyda się.
Schaba wpierdzielamy.
<laughs> Chciałem otworzyć skrzynkę.
Schabik zawsze dobry. Pog?
Pog, totalny.
Berek. I dawaj piszemy do starego, żeby bił do nas.
Dobra, czekaj.
Dobra, Falek, jaki masz pomysł?
Dobra, słuchajcie, bo z racji, że no nie oszukujmy się, Tobiasza każdy bardzo lubił, nie?
Mhm.
No każdy lubił, więc mi się wydaje, że Tobiasz...
Nie, no nie, to nie robimy. Nie.
Jak nie?
Pranka mu nie robimy.
Nie, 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 nie. Ale moim zdaniem Tobiasz zasługuje na jakieś miejsce na swoją główkę.
Sorry, ja się to nie piszę. Mówicie?
Tak, moim zdaniem ewidentnie Tobiasz zasłużył. Bo Tobiasz, no niestety nas <coughs> opuścił.
Okej. Okej, ale słuchaj, słuchaj, ale jak, ale jak będziemy...
Re, re, C- Cedi przeżyjemy.
Słuchaj.
Blaszka, bla, Blaszka, Blaszka też, no bez problemu, ale, ale naszego Tobiasza. Naszego Tobiasza nam odebrali. Wzięli go na tą gorszą wyspę.
Słuchaj. Słuchaj.
Mówisz, że gorsza wyspa. A pięć minut temu mówiłeś, żeby na ciebie głosowali, ty oszuście.
No bo do Tobiasza chcę wrócić, a nie, bo tak bez niego to jest, widzisz.
Dobra, już jestem. Bo okno otwierałem.
No i... No moja propozycja jest taka, że wybudujemy główkę Tobiasza, ponieważ na nią ewidentnie zasłużył. Tylko musimy ją
Okej, ale słuchaj.
Ta.
wybudować tak, aby każdy mógł ją zobaczyć z satelity e, przez interneta na kwadratowa kropka t v. Skoro, skoro jesteśmy w tematycie, w temacie zimnych napojów, no to twoje zdrówko.
Będzie bajka. Tak. A dziękuję bardzo. Zdróweczko, zdróweczko. Ja bym też przybił zdrówko, ale niestety no, zostawiłem sobie na dole na jutro już, żeby mnie nie korciło. Bo kupiłem sobie takiego, którego nie ma tego.
Oczywiście, widzowie, oczywiście, my mamy na myśli e, napój...
U mnie.
E, czy, nie, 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 jakie...
Piwo. <laughs> Nie, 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 nie.
Mamy na myśli Pepsi, oczywiście, w szklanej butelce, ponieważ jest w wielu sklepach w tym momencie, przepraszam, Coca-Cola jest w tym momencie w wielu sklepach na promocji.
<laughs> A. Ja nie piję Coca-Coli, tylko Pepsi. Proszę cię.
Dobra, czyli Pepsi.
Pepsi Lime najlepsze. Tak. Dobra, idę uzupełnić wełnę, bo mam kupca na wełnę i muszę pitos zarobić.
Ja mam takie jedno pytanie, moi drodzy. Tutaj zebrani do was, halo.
Tak, tak.
I w co wy plantujecie?
Halo! Halo!
Halo, przerywacie.
Halo! Nie słychać was.
Halo?
Halo!
Halo?
Halo.
Halo!
Kenzie.
Halo?
Ej, halo!
Halo?
I co wy robicie? Halo! Jezus Maria. Nie zażartujcie sobie ze mnie. Halo.
Żelazny, o Boże, jak ty w tym secie żelaznym kusisz. O Jezu.
Nie no, żartowałem. Słyszę was, ale prank. Marcin dobie. Aj, prosta sprawa.
Co wy plantujecie, tak spytam?
My?
Tak?
Yy, w Bailando.
Czyli w sensie bailando, bajunia, tak?
Dawaj, walko na solo.
Nie, nie mogę.
Czemu nie?
Czaszki już nie ma.
Wal go na solo. Ej, nie bądź paruwa. Daj, daj wal go na solo.
Nie, bo on może mieć w tym momencie, on jest taki.
No dawaj.
Nie.
No wal go na solo, dawaj. Będziesz miał raptem minus pięćset, dawaj. Wal go na solo. Ja uważam, że wa warto walić go na solo. Dawaj na pyrę. Wpiszcie mu, żeby nie był paruwa, walił go na pyrę.
Nie, nie. Dobra, teraz taki quiz.
O, a tu na arenę go weź, weź go na arenę. O.
O.
Pog, pog.
Go Arena. <laughs> Oj, nie, nie, byczku. Wszyscy sprowokuj, że wygrywalu. Nie ma szans. Nie, nie.
Bez kitu.
Nie. Kusić.
I mo moim zdaniem, moim zdaniem powinieneś go, nie wiem, ojce potworku chyba.
Oj, kusicie. Co?
No nie, on chce kupić S K K F u konkurencji.
Uuu.
Ale źle kliknąłem. Wszyscy piszą, że to robię.
Imo czerwona wełna do nadrobienia.
Dobra, robię to.
Dobra, proszę bardzo.
Robię to.
Dobra.
Chowam najcenniejsze jakby rzeczy. Ludzie, to będzie przez was. On jest tutaj? Ej, kto mnie uderzył? Lognąć?
Nie.
Czekaj.
No nie logaj! Nie, nie rób tego, bo się pogniewam. Nie, przestań. No nie, wafel.
No czekaj, niech mi zniknie i ja idę do niego.
Kurde. Byś mnie upierdzielił na pitos. Ej, robimy karaoke? Zobaczymy, czy widzowie zgadną, jak my będziemy fałszować i śpiewać i zobaczymy, czy widzowie zgadną. Co ty na to?
Poczekaj, bo tutaj on musi to zrobić.
Dobra, okej.
Co napisać, żeby mnie mógł uderzyć?
Ja, ja zarecytuję piosenkę, a wy widzowie dokończycie na czacie.
Co zrobić, żeby mnie uderzył?
Uwaga. <clears throat> Ja recytuję, wy dokończycie na czacie. Moment. Muszę sobie tutaj tekst znaleźć, żebyście tak łatwo nie mieli.
Zrobić to?
A ja żebym miał łatwo, a wy nie.
Zabiję. Jak...
Poczekajcie.
Lognąć? I co? Dostał czachę?
Mama wychowała mnie tak jak podwórko. Dostał czachę.
Dostał! Dobra, ma dojazd, ma dojazd, ma dojazd, ma dojazd. Nie, bo wszyscy...
Ale przypał.
Żelazny dostał! Jest na minusie, jest na minusie!
Jest minus sześćset siedemdziesiąt osiem. Wiesz, że jakby jakbyś mi klienta zaciupał, to człowieku.
Ale damy mu później pieniążka jakiegoś, żeby nie było. No nie, gdzie jest żelazny? Nie, mogę go zabić, czat, spokojnie, totalna chillera, on ma czachę. Gdzie może być żelazny? Mów mi, gdzie może być żelazny.
Powiedz, że mu zdejmiesz czachę. Napisz, że zaoszczędzisz mu cierpienia i, i mu zdejmiesz mu czachę. No ma sklep. Kasyno ma naprzeciwko, znaczy ma monopolowy w sumie, bo to nie kasyno jest, ale generalnie, że tak powiem, no ma naprzy-, naprzeciwko kasyna Nitasiego.
Chodź koło T N T, dobra.
I T N T ma jeszcze chyba sklep, no.
Dobra, jest. Ale nie wiem, czy on tu T N T nie. O, schował. Kozak. Pog. Biorę jego czaszki.
Yy, miałeś... No nic nie miałeś.
Jeśli możesz, to tylko mięso byś stamtąd mógł zabrać.
Szczerze.
W sumie nie, mam mięcho, mam mięcho, to nie musisz.
Mm, nie za... To nie ruszać w ogóle tych itemków?
Nie, bo nie ma po co.
No to nie ruszam, to zostawiamy, bo ja mam imo lepszą wielką dziurę, którą potem musiałem zatykać przez dwadzieścia minut. Także mi się nie, wy-, nie wyszedł mi prank niestety, ale byłem blisko.
Dobra, idę na rękę.
O nie, halo?
Łe! Ej, co jest?
Halo? Słyszysz mnie?
Halo? No.
Eee, laga mam.
Ej, ja też. Spadłem poza wyspę.
O nie. Serwer chyba wydupcyło.
Ej, bez kitu.
Wy, wydupcyło serwer.
No.
Dobra, słuchajcie, bo z racji, że włączyła się kwadratowa.
Co, mam cię walić na pyrę?
Słuchaj, Bremu. No dawaj.
Aj no. Chcesz dostać pierdziel, poważnie?
Ale mnie cofnęło aż na juniorkę.
O, jesteś tu gdzie ja prawie.
A mój tata ma Ferrari.
Co ma?
Ej, wiesz, do którego etapu mnie cofnęło?
Ej, czemu ja dostałem achievement jakiś cover me with diamonds?
E, nie mam, nie zrobiłem.
Chodź tu, gdzie ty jesteś?
Aha!
Co?
Super. Cofkę miałem i nie mam itemów.
Co? Jakich?
E, wszystkich ze skrzynki, które założyłem i pobiegłem. Ja.